Czy odważysz się otworzyć starożytną księgę anioła Razjela i odkryć jej mroczne sekrety? Pismo to rzekomo zawiera wszystkie sekrety stworzenia, od magii, przez astrologię, aż po tajemne imienia samego Boga. Według mistycznej żydowskiej tradycji, Księga Anioła Razjela to boski manuskrypt przekazany Adamowi zaraz po jego wygnaniu z raju. Spisał ją sam Razjel, anioł tajemnic bożych, ten, który zna wszystkie sekrety nieba i ziemi. Księga miała zawierać wiedzę o stwarzaniu świata, astrologii, mocy słów, a nawet tajemne imiona Boga. Dzięki niej Adam zrozumiał działanie natury. Mógł komunikować się z aniołami, a nawet odczytywać przyszłość. Legenda głosi, że kiedyś trafiła w ręce Enocha, potem Noego, a w końcu Salomona, który dzięki niej zyskał mądrość i władzę nad duchami. Ale księga była tak potężna, że aniołowie próbowali ją ukryć przed ludźmi, obawiając się, że zostanie użyta w złym celu. Gdybyś miał szansę zajrzeć do tej księgi, zrobiłbyś to wiedząc, że możesz poznać zakazane tajemnice? Film powstał dzięki współpracy z Dream Macine od LumaLabs A I. Jeśli i ty chciałbyś tworzyć epickie animacje w tak prosty sposób jak ja, wejdź w link w bio mojego TikToka, zarejestruj się na stronie Dream Macine i twórz własne filmy za pomocą sztucznej inteligencji.